Hej, cześć, dzień dobry. Witajcie w drugim, a może trzecim odcinku Bitesów, bo mam zamiar dzisiaj nagrać dwa i nie wiem, czy ten będzie drugi, czy akurat trzeci. No ale do rzeczy, o czym dzisiaj? Dzisiaj o pytaniu, które bardzo często pojawia się na spotkaniu z klientami, które brzmi mniej więcej tak. Sikor, super ekstra, jedziemy, ale od czego zaczynamy? Co jest lepsze, Facebook Ads czy Google Search Ads? No. Analogicznie mogłoby brzmieć pytanie: Sikor, jakie wino lubisz? Białe czy czerwone? No ja mam to szczęście, że lubię oba, i białe, i czerwone, ale to zależy do czego. I tak samo jest w przypadku Facebook Adsów i Google Search Adsów. Odpowiadając na to pytanie, lubię podchodzić empatycznie, od strony potencjalnego klienta, użytkownika. Od tego, z jakiej perspektywy on patrzy na temat, jak ewentualnie może się zachowywać w trakcie procesu zakupowego. No czyli jak się może zachowywać? Jeżeli użytkownik ma potrzebę i szuka produktu, usługi, to powinieneś mu się efektywnie pozwolić znaleźć. To znaczy, że w tym momencie stawiasz na Google Search Ads, bo potrzeba i intencja zakupowa jest. Co to jeszcze może znaczyć? Może to znaczyć to, że użytkownik jest zdeterminowany, bo okazał już intencję, jest to dla Ciebie taki hot prospect. Może być już zorientowany w temacie, bo robił sobie już jakiś research, wie, czego szuka, wie, jakie będą jego kolejne posunięcia, jego ruchy są przemyślane. Dlatego trzeba mu podać wartość, konkret i lepiej zero ściemy. Jest też tego strona mniej wesoła, mianowicie takich użytkowników jest mniej, bo ich ilość ogranicza się do naturalnego występowania tej potrzeby, którą zaspokajasz swoją usługą czy produktem. No i często bywa tak, że taki fajny hot prospect, który wie, czego szuka, jest zorientowany w temacie i dość zdeterminowany, wychodzi stosunkowo drożej niż taki trochę chłodniejszy prospekt. No ale to jest naturalna sprawa. Czyli Google Search Ads w sytuacji, kiedy z rynku jest pull i na to ssanie musisz odpowiedzieć. Zaś jeżeli user nie ma dużej potrzeby nabycia Twojego produktu czy usługi, czyli go nie szuka po prostu, to musisz mu podepchnąć ten produkt pod nos, zainspirować, wzbudzić potrzebę i tu Facebook jest super. Co to może jeszcze oznaczać? Może to oznaczać jeszcze to, że akcja wykonana po kontakcie z reklamą, z treścią na Facebooku, czyli wysłanie leada, zakup, jest akcją spontaniczną, wykonaną pod wpływem chwili, impulsu.
Użytkownik przez to może być mniej konkretny, mniej zdeterminowany, dlatego ważny jest tu dla Ciebie szybki kontakt z taką osobą w celu podtrzymania tej intencji lub wstrzelenia się jeszcze w ten panujący nastrój, w tą potrzebę, która zagościła w użytkowniku. Ważną rzeczą jest jeszcze tutaj to, że na Facebooku możecie w stosunkowo łatwy sposób wykreować, wzbudzić potrzebę, która naturalnie by nie wystąpiła. Na przykład ktoś potrzebuje 10. pary Nike'ów czy oksy przeciwsłoneczne w bambusowej oprawce. I taki użytkownik, mniej zdeterminowany, spontaniczny, mniej trwały w swojej potrzebie, bywa często tańszy. Natomiast trzeba się nad nim więcej napracować. Czyli Facebook Ads w momencie, kiedy musicie zrobić push swojego produktu do rynku. I na koniec disclaimer. Zastosowałem tutaj bardzo dużo uproszczeń i założeń. Ale tak jak wspominałem, ten materiał ma na celu zaznaczenie tematu i zainspirowanie Was do samodzielnych przemyśleń na jego temat. I to, co powiedziałem, nie wyczerpuje nawet w niewielkim stopniu całego zagadnienia. Hej!